Witam wszystkich bardzo ciepło, bardzo serdecznie, moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się. No już jakiś czas się nie słyszeliśmy, dlatego też postanowiłem, że to jest właśnie najwyższa pora, by nagrać dla Was kolejną wideolekcję. Wideolekcję, na której to zaprezentuję Wam arcyciekawą, przepiękną partię graną w Moskwie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku między szachistami Rusakow a Verlinsky. No jest to partia co prawda krótka, ale zapewniam, nie zabraknie emocji. No dobrze, przejdźmy tutaj do rzeczy. Tutaj Rusakow posiada bierki koloru białego i decyduje się rozpocząć tę partię ruchem E cztery. Na co Verlinsky odpowiada pion E pięć. No i mamy teraz zagranie ze strony białych pion C trzy. Jaka jest idea tego posunięcia? No tutaj w kolejnym ruchu białe chcą zagrać pionem z kolumny D, tutaj na pole D cztery, tak aby podważyć tego centralnego piona czarnych na polu E pięć, a w konsekwencji zbudować tutaj solidne, mocne centrum. No dobrze, białe zagrały pion C trzy, a tutaj czarne Verlinsky kontynuuje rozwój. On tutaj rozwija figury, logicznie. Logicznie gra skoczkiem na pole C sześć. Fajna, lekka figura aktywnie w grze. Skoczek zajmuje pole C sześć. No i mamy wcześniej omawiany przeze mnie ruch pion D cztery. Dynamiczne zagranie. Tutaj oczywiście w grę wchodzi pobicie pionka, jeśli chodzi o posunięcie czarnych w tym momencie. Pobicie tego pionka na D cztery, albo po prostu kontynuacja rozwoju, tak? No i właśnie w tę stronę poszedł Verlinsky. On tutaj rozwija swoją kolejną lekką figurę do gry. Gra swoim skoczkiem na pole F sześć. I zwróćmy uwagę, dwa fajnie rozwinięte skoczki na fajnych, aktywnych polach. No dobrze, teraz tak naprawdę białe miały kilka możliwości zagrania. W grę wchodziło pobicie z D na E pięć, to jest jedna opcja. Yy, oczywiście w grę wchodziło to przepchanie pionka, tutaj grając nim na pole D pięć yy, z ideą wygonienia tego dobrze usytuowanego skoka na polu C sześć. No ale tutaj nieco inny Rusakow miał pomysł na grę. On skorzystał z możliwości związania tego skoczka tutaj na pole F sześć. No bo jak widać, skoczek na pole F sześć atakuje centralnego piona E cztery. No i teraz tak naprawdę goniec G pięć grają białe, no i tutaj nie ma już bezpośredniej groźby huknięcia pioneczka na E cztery, gdyż tutaj mamy do czynienia ze związaniem, tak? Skoczek jest związany. No dobrze, tutaj automatycznie Verlinsky kopie gońca, gra pionem na H sześć. Znak zapytania dla gońca. No, chcesz bić, czy gdzieś tutaj się wycofujesz? Rusakow uznał, że jednak zachowa tego gońca, on mu się jeszcze przyda, ten czarnopolowy goniec, i odszedł sobie spokojnie tutaj na pole H cztery. No ale Verlinsky nie traci czasu, gra ostro, dynamicznie. Tutaj pioneczkiem na G pięć. Wygląda na to, że wygra tego pionka, tak? Wygląda na to, że goniec będzie musiał odejść, związania nie będzie. No i pionek na, <clears throat> przepraszam, na E cztery poleci. Goniec oczywiście odchodzi na G trzy, gdyż tutaj bicie na polu G pięć no, całkowicie się nie opłacało.
I teraz pewnie większość z Was, zupełnie tak jak i ja, pobiłoby tutaj pioneczka na E cztery. No pionek za darmo do wzięcia, bardzo istotny, centralny, no ale nie. Tutaj Verlinsky nie wziął pionka na E cztery. On pobił pionka na D cztery. Prawdopodobnie spodziewając się kontynuacji takiej jak bicie z C na D cztery i teraz wzięcie pioneczka centralnego na E cztery. No taka była opcja, moi drodzy, aczkolwiek no nie zawsze wychodzi to tak, jakbyśmy chcieli. Nie zawsze przeciwnik gra tak, jak zakładamy. I to jest właśnie piękne w szachach, że no nie do końca wszystko da się przewidzieć. Wróćmy tutaj do momentu, kiedy goniec odszedł na tutaj pole G trzy. No i teraz zszokował już Verlinsky swojego rywala. Nie pobił tutaj centralnego piona na E cztery, tylko pobił z E na D cztery. No ale to nie jest chyba najlepsze zagranie, gdyż to umożliwia dla białych pchnięcie pionka z kolumny E. Pionek zajmuje piąty rząd, no i jest już takim pionem, można powiedzieć, niebezpiecznym. Pionek wdarł się na piąty rząd, pion centralny, przy okazji grozi tutaj pobiciem skoka na F sześć. No, wszystko na własne życzenie tak naprawdę, na własne życzenie Werlińskiego. No ale on tutaj widział dalej. On tutaj bazował poniekąd na tym, aby tutaj wykorzystać chciwość swojego rywala. Może się znali, nie wiem, może wiedział, jakiego rywal będzie odpowiadał, jak będzie grał, e, jakie tu ma zapędy, jeśli chodzi o szachy. No w każdym razie został zagrany ruch pion E pięć, no i jak widzimy skoczek na F sześć jest podbiciem. Ja mm, odszedłbym osobiście w tym momencie skoczkiem, grając czarnymi. Pewnie większość z Was również. No wchodziły w grę jakieś motywy skoczek D pięć, tutaj ewentualnie skoczek E cztery, no ale nie. Tutaj inny pomysł Verlinsky miał na tą grę. On idzie za ciosem, kontynuuje <laughs> grabienie pionków, bije w tym momencie z D na C trzy. Pionek na C trzy pada, no i zwróćmy uwagę, figura do wzięcia za darmo. Bez namysłu, wyobraźcie sobie, moi drodzy, bez namysłu Rusakow pobił figurę tego skoczka na F sześć, ciesząc się, że no już w debiucie ma tą figurę do przodu, no życie jest piękne, tak? No ale zwróćmy uwagę na to, że kontratak następuje. Tutaj Verlinsky bije kolejnego piona, tego ważnego piona na B dwa. No i co? Co prawda figura w plecy, no ale śmiertelna groźba. Wisi tutaj bicie na A jeden. No i co? Świeżutki hetman za chwileczkę będzie dorobiony. Coś z tym trzeba zrobić. No ale nie z pierwszej łapanki szachista Rusakow znalazł oczywiście sposób, jak tego pioneczka zatrzymać. On to widział prawdopodobnie wcześniej. I gra hetmanem tutaj na E dwa. Wygląda na to, że mamy do czynienia z szachowaniem czarnego króla. Król jest pod szachem. No i teraz po jakiejkolwiek zasłonie tak naprawdę tego króla, ten niebezpieczny pionek na B dwa będzie odbity.
No plan super, w założeniu wszystko fajnie. Tylko że tutaj Verlinsky zszokował swojego rywala kompletnie. Zagrał coś nieprawdopodobnego. Zatrzymajcie nagranie, jeśli chcecie, no i zwróćcie uwagę, co tutaj można zagrać grając czarnymi, tak aby uniemożliwić białemu hetmanowi odbicie tego śmiertelnie niebezpiecznego piona na polu B dwa. Tego piona, który grozi tutaj wzięciem wieży na A jeden, no i oczywiście automatyczną promocją na hetmana. Dodam tylko tyle, że zasłona skoczkiem na E siedem kompletnie nie działa. Zasłona gońcem na E siedem również nie wchodzi w grę. A to ze względów takich, że jeśli teraz skok E siedem, no to w tym momencie mamy bicie. I wygląda na to, że wciąż czarne grają bez figury. Jeżeli teraz goniec E siedem, no to wygląda na to, że jest ta sama sytuacja. No teraz oczywiście goniec może dodatkowo jeszcze tego pionka na F sześć pobić, no ale to nie jest problem. Skok wchodzi do gry na C trzy, no i nie ma tragedii, tak? Tutaj tak naprawdę gra toczy się dalej. Za chwileczkę białym prawdopodobnie uda się rozwinąć figury ze skrzydła królewskiego. No i tutaj będą się cieszyć tutaj przewagą, jakby nie było. No dobrze, zatem te dwie możliwości no, prowadzą do takiej może niewyrównanej gry, ale do dalszej gry z pewnością, gdzie jeszcze czarne i białe mają dalszą grę przed sobą. Co prawda białe stoją odrobinę lepiej, ale nie ma jakiejś miażdżącej przewagi. Natomiast tutaj Verlinsky, grający bierkami koloru czarnego, on nie był usatysfakcjonowany takim rozwojem wydarzeń. On nie chciał tutaj grać z leciutką stratą, z leciutką przewagą białych i postanowił tę partię wygrać. Wygrać w sposób no, imponujący. Zagrał coś niemożliwego. Zagrał hetman E siedem. W tym momencie jest grany hetman E siedem i zwróćmy uwagę, czy to jest poświęcenie hetmana? Wygląda na to, że tak. No bo zwróćmy uwagę, co się tutaj dzieje? Hetmany w tej chwili patrzą na siebie i wygląda na to, że ten ruch hetman E siedem związuje białego hetmana na polu E dwa. Teraz już hetman pod żadnym pozorem nie może pobić pionka na B dwa i właśnie na tym polega fenomen tego posunięcia. Co prawda hetman jest poświęcony, ale zwróćmy uwagę, jeżeli teraz hetman białych uderzyłby tutaj w E siedem, z szachem oczywiście, no to nic wielkiego się nie dzieje, moi drodzy. Odbija goniec na E siedem, no i jeżeli nawet teraz bicie na E siedem pionem, no to leci wieża na A jeden. No i świeżutki hetman tutaj pojawia się w szeregach białych bierek. No tutaj za chwilę robiąc takie spustoszenie, że nie będzie co zbierać, zapewniam was. Dlatego bicie hetmanem tutaj hetmana czarnych na E siedem no nie jest rozwiązaniem. No to może bicie pionkiem. Tak też było zagrane w partii. Tutaj po ruchu hetman E siedem, tym fenomenalnym, nieprawdopodobnym posunięciu, białe pobiły hetmana pionem. Bił tutaj na E siedem, no i oczywiście teraz jest groźba, bicie gońca na F osiem, no i oczywiście pozbawienie tutaj życia tego niebezpiecznego piona na B dwa. Jeżeli to udałoby się zrobić, no to high life u białych. Białe żyją, mają się dobrze, no i prawdopodobnie wygrywają tą grę. No ale w tym momencie Verlinsky zagrał najlepszy ruch partii. On w tym miejscu zagrał swoim gońcem, odchodząc przy okazji z podbicia na pole G siedem. I co? Wygląda na to, że pionek na B dwa ma już pełną protekcję i oczywiście groźba dalej jest tutaj w toku. Cały czas pionek grozi biciem wieży na A jeden. Cóż tutaj można zrobić? No nie można powstrzymać tak naprawdę em, tego tutaj śmiertelnego wejścia na A jeden, tylko poświęcić hetmana. No, to jest jakaś opcja. No ale zwróćmy uwagę. Teraz po biciu pionka na B dwa leci hetman i za momencik leci również wieża z A jeden. Czy to dobry interes dla białych? No raczej, raczej nie. No wygląda na to, że nawet teraz mm, nie przechodzą żadne możliwości kompletnie zatrzymania tego gońca. No, goniec E pięć, no tutaj tragedia, tak? Przepraszam, ten pionek kompletnie zablokowany. Co prawda aż na siódmym rzędzie, aż tutaj zawędrował, no ale jest bezużyteczny. Za momencik też będzie odbity. No a tutaj wieża na A jeden wisi i wygląda na to, że za poświęcenie skoczka czarne mają dwie figury. W tym wypadku hetmana, którego wymieniły, oraz wieżę na plus, tak? Czyli teraz tak naprawdę czego by nie zagrały, czego by nie zagrały białe, czy to gdzieś odejście skoczkiem, nawet tutaj na D dwa, no to po biciu wieży tutaj na A jeden wygląda na to, że pozycja czarnych jest o wiele, wiele lepsza. Za chwileczkę będzie odbity ten pionek na E siedem. No i sytuacja będzie faworyzowała oczywiście kolor czarny na szachownicy. Bierki koloru czarnego będą miały po prostu wygraną. Zatem zwróćmy uwagę jeszcze raz na ten moment, kiedy y, trzeba było zagrać precyzyjnie, trzeba było zagrać dokładnie. Tutaj co prawda hetman grając na E siedem, na pierwszy rzut oka jest to szalone posunięcie, jest to istne wariactwo. Natomiast po takim głębszym przyjrzeniu się pozycji wygląda na to, że jest to najlepsze posunięcie w pozycji. Uniemożliwia odbicie tego śmiertelnie niebezpiecznego piona na B dwa.
No i oczywiście, czy to bicie tego hetmana pionem, czy bicie hetmana hetmanem nie ratuje pozycji białych. Wygląda na to, że zarówno, tak jak już Wam przedstawiałem przed momentem, bicie na E siedem hetmanem oraz bicie na E siedem pionkiem nie prowadzi do wygranej, a wręcz przeciwnie, funduje dla białych przegraną pozycję. I taka jest prawda, moi drodzy. Więc yy, jaki jest morał tak naprawdę z tej partii? No, wyciągnijmy wnioski. Tutaj tak naprawdę y, trzeba zawsze szukać niemożliwego. W tym momencie wydawało się, że no już jest po ptakach, tak? Już jest po grze dla czarnych. Ale nie. Tutaj y, Verlinsky znalazł wyjście z niemożliwego. Prawdziwy Mission Impossible w jego stylu. Zatem tutaj nauczka dla nas. Grajmy do końca, szukajmy tych wyjść z tutaj nawet opłakanych pozycji, bo często w szachach takie właśnie się pojawiają. No dobrze, moi drodzy, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.